Zapraszam do oglądnięcia filmiku, w której pokażę i objaśnię, jak zrobić taką zapiekankę. Zapiekanka z ziemniakami i z piersią z kurczaka. Z dodatkiem trochę pomidora i przypraw. Bardzo łatwy, szybki przepis. Dzień dobry. Dzisiaj na obiad przygotuję sobie taką prostą zapiekankę z ziemniakami i z piersią z kurczaka. To dwa podstawowe składniki, które będziemy potrzebować w tej zapiekance. Czas przygotowania tej zapiekanki myślę, że to jest spokojnie około tam 30-35 minut. Po 20 minut w piekarniku będzie sam filet się dopiekał, sama zapiekanka. Co będziemy potrzebować? Na pewno kilo ziemniaków skrojonych w talarki i pół kilo piersi z kurczaka, plus jeszcze tam dodatki i jedna cebula. Dobrze. Pierwsze, co musimy zrobić, to sobie pokroimy cebulę w piórka. Pierw sobie przyszykuję wszystkie składniki, żeby później mi było łatwiej i szybciej tą zapiekankę skomponować. Dobrze. Jedna cebula w piórka. Tu mam moją kamionkę, w której będę robił tą zapiekankę. Ona ma wymiar 30 na 20. I to tak powiem, to chyba kilo ziemniaków już. To jest kilo ziemniaków już po obraniu, bez skórki. Dobrze, co robimy? Tą cebulę dajemy na sam spód naszej zapiekanki. Żeby nam cebula się nie przypiekła, nie przywarła za bardzo do naczynia, damy trochę oliwy na sam spód i tutaj położymy teraz cebulę. Dobra, cebulka rozłożona. I teraz na tą cebulę będziemy kładli ziemniaki skrojone w talarki, w takie grubsze, grubsze talarki. Dobrze, ziemniaki żeśmy sobie skroili. Teraz je po prostu tylko położymy do naszej kamionki. Tak ładnie wyłożymy. A tu mam pomidory, aby położyć później na górze. Na razie one nie będą potrzebne. Dobra, wykładamy nasze ziemniaki. Dobra, ziemniaki rozłożone. Możemy sobie je posypać troszkę, tu mam suszoną bazylię. Możemy posypać troszkę solą. I tu mam taki miks przypraw. Tak naprawdę tu jest papryka słodka i taka przyprawa uniwersalna do kurczaka. Tam wcześniej jej używałem i tak sobie wykorzystam ją teraz w tym momencie. I też trochę tego posypiemy. Tą samą przyprawą zaraz będę posypywał też mojego kurczaka.
O, dobra, niech sobie będzie. I to w tym momencie na razie odstawimy sobie na bok i zajmiemy się filetem z kurczaka. Tutaj mam pół kilo piersi z kurczaka. Pokroimy sobie ją w taką grubszą kostkę. No to kroimy sobie naszego filecika. Ja go sobie pokroję chyba w taką grubszą kostkę. Moja pierś z kurczaka skrojona i teraz sobie ją doprawimy. No to doprawiamy. Pierw sobie wlejemy trochę oliwy z oliwek lub oleju, żeby to troszkę takie tłuste było, żeby przyprawy nam się lepiej przykleiły. Damy troszkę tej bazylii i damy tego mojego miksa. Tu jest papryka i taka przyprawa, miks przypraw do kurczaka. Taka można kupić w jednej saszetce. Można by było dać jeszcze papryki pikantnych, to co lubi. Ja tak naprawdę mi tam wystarcza ta przyprawa z kurczaka. No i dobra. Ładnie to wymieszamy. Odstawimy to chociaż na parę minut, niech to się przegryzie. A w tym momencie zabierzemy się jeszcze za sos, którą polejemy całą naszą zapiekankę. Dobrze, mięsko wymieszane, odstawimy na bok i zabieramy się za ten sos. Sos do naszej zapiekanki będzie składał się z dwóch składników. Oczywiście śmietana 30 w ilości, tu mam całą taką puszeczkę, w ilości 330 ml i ja dodam do tego jeszcze 3 jajka. Oczywiście sól, pieprz. Damy trochę soli. Wszystko wymieszamy. Można powiedzieć, że składniki na naszą zapiekankę są w tym momencie wszystkie przygotowane. Jeszcze zostały pomidory, ale to na sam koniec. Dobrze, sos wymieszany. To w tym momencie nie zostaje nam nic innego, jak na nasze ziemniaki wyłożyć tego kurczaka. W tym momencie włączyłem sobie piekarnik, aby mi się nagrzał do 200 stopni, bo tą zapiekankę będziemy piekli w 200 stopniach przez 40 minut. Po tych 40 minutach ją wyciągniemy. Skroję sobie tamte pomidory, ułożę je ładnie na zapiekance, posypię wszystko żółtym serem, skręcę na 160 stopni i jeszcze 15 minut. I nasza zapiekanka powinna być już gotowa. Dobra, pierś z kurczaka mam rozłożoną.
I tak po całości tej kamionki wylejemy tego sosu, tej śmietany 30. O, i dobrze. Super, wezmę ją troszkę tak, o, żeby ta śmietana wszędzie doszła. O, bardzo ładnie wygląda. Właśnie piekarnik się rozgrzał, wkładam zapiekankę na 40 minut, temperatura 200 stopni. Bo na początku filmiku powiedziałem, że ta zapiekanka będzie maksymalnie 30 minut się robić. Coś mi się pomyliło, ona będzie się koło godziny wszystko razem robić. Dobrze. Grzanie góra-dół, 200 stopni i 40 minut. Plus później jeszcze dołożymy 15. Minęło 40 minut, dołożymy pomidorów i posypiemy wszystko żółtym serem. I wstawimy jeszcze na 15 minut, żeby nam się ser ładnie zapiekł. Tu mam pomidorki. Ale idealnie udało mi się pomidorów ukroić. Ha, co do sztuki. Tu mam 100 gram sera startego i posypiemy. Nie za dużo, nie chcę, żeby to tak pływało w tym serze, tak, tylko żeby ładnie też wyglądało. Ja zostawię na grzanie góra-dół bez termobiegu, tak jak jest. Koło 15 minut. Ładnie, żeby ser się zapiekł, ale gorące. Proszę bardzo, moja zapiekanka wygląda w tym momencie tak. Nałożymy sobie moje zapiekanki. A tu taka jajecznica się przy okazji zrobiła. Były 3 jajka. A ziemniaki ugotowane. Super. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę. Smacznego. Tu jeszcze jeden talerz nałożymy dla mojej żony. I taki obiad dzisiaj sobie zjemy.